Witam wszystkich w nowym filmie. Dzisiaj tak naprawdę już jest poniedziałek, od razu przed świętami Bożego Narodzenia, więc szybko nagrywam dla Was poradnik, co kupić osobie, która rzeczywiście pasjonuje się pielęgnacją, jakie gadżety mogą jej się przydać i jakie gadżety mają w ogóle sens. Zapraszam do oglądania. Mój ranking pogrupowałam sobie od takich tańszych poprzez droższe i może takie już naprawdę drogie produkty, w zależności od tego, jaki kto ma budżet. Zacznijmy może od pierwszej rzeczy. Jest to peeling kawitacyjny. Peeling kawitacyjny jest to przyrząd, który można używać bezpiecznie w domu. Ja akurat mam i chyba wszystkie są takie, że można używać go jako peeling, jak i również jako ultradźwięk, wprowadzając substancje aktywne głębiej w skórę. Jest to produkt, który jest, można powiedzieć, nieinwazyjny. Fajnie jest mieć go w domu. Jego cena to jest około 100-120 zł. Tutaj gdzieś na przebitkach pokażę Wam mniej więcej, jak to wygląda. Polega to po prostu na tym, że na zwilżoną skórę podłączamy ten peeling do prądu. Ultradźwięki powodują, że łatwiej nam się oczyszcza skórę, nie musimy tak bardzo wyciskać tych zanieczyszczeń. One pod wpływem rzeczywiście ultradźwięki powodują to, że pory skóry się otwierają, wszystkie zanieczyszczenia ładnie nam wychodzą. Można go sobie robić raz w tygodniu, raz na 2 tygodnie, byle nie za często. I potem możemy przełączyć na tryb jakby wprowadzania substancji aktywnych. Specjalne są do tego też żele, które można łatwo kupić między innymi w Ziai. Można sobie zrobić takie domowe spa, więc jeżeli ktoś rzeczywiście ma taką cerę problematyczną, albo nawet nieproblematyczną, ale uwielbia różnego rodzaju domowe zabiegi i często robi sobie domowe spa, wydaje mi się, że będzie z takiego prezentu bardzo zadowolony. Kolejnym prezentem jest oczywiście Darsonval. Darsonvala znacie, ponieważ ja na swoim kanale mówiłam o nim wielokrotnie. Darsonval jest to przyrząd, który jest bardzo dobry, jeżeli chodzi o walkę z niedoskonałościami, jeżeli chodzi o walkę z trądzikiem, ze zmianami skórnymi, ale też nie tylko. Dla osób, które rzeczywiście lubią taki delikatny masaż, bo to mniej więcej właśnie pobudza ukrwienie skóry, działa antybakteryjnie, powoduje, że rzeczywiście ta skóra potem jest taka jędrna. To jak najbardziej można go też sprezentować. Ja go też chyba dostałam kilka lat temu na gwiazdkę i on kosztuje około 100-120 zł, więc też nie jest to jakiś bardzo duży wydatek. Będzie wyglądał fajnie i na pewno się przyda osobie szczególnie takiej, która ma problemy z niedoskonałościami skóry. Kolejną rzeczą, już troszeczkę droższą, są szczoteczki soniczne. W tym momencie szczoteczek sonicznych na rynku jest ogrom. Można wybrać oczywiście te tańsze, które również wydaje mi się, że jak najbardziej są dobre. Jakaś firma, która jest w Hebe i zaczyna się na S, Nie pamiętam dokładnie jaka. Ona też produkuje bardzo fajne szczoteczki soniczne, dziewczyny są zadowolone. Kosztuje około 200 zł. Ja akurat tutaj mam moją małą Foreo. Jest to ta Foreo, która ma w środku wbudowaną baterię, nie jest ładowana i ona powinna wystarczyć na około 600-650 użyć. Ja już ją mam pół roku, nie używam jej codziennie, ale używam ją tak 2 razy w tygodniu. Jestem z niej bardzo zadowolona. Ja ją akurat kupiłam na promocji dwie w cenie jednej, więc wyszła około 100 zł. Normalna jej cena regularna to jest bodajże około 200 zł. Oczywiście Foreo też są droższe. Jest ich tych modeli bardzo dużo, więc to w zależności od tego, jaki kto ma budżet. Szczoteczki soniczne są bardzo przydatne dla tak naprawdę każdego typu skóry. Dla osób, które mają skórę problematyczną, dla osób, które mają skórę delikatną, które nakładają dużo makijażu w ciągu dnia. Są to szczoteczki, które bardzo delikatnie oczyszczają skórę, masują. Teraz też Foreo bodajże wprowadziło, znaczy teraz, <laughs> nie teraz, jakiś czas już dłuższy temu, wprowadziło te szczoteczki, które jakby łączy się z maską i one uwalniają troszeczkę te substancje aktywne, bardziej wprowadzają w głąb skóry, ale są to dosyć drogie produkty. Jeżeli ktoś chciałby właśnie coś takiego wprowadzającego substancje w głąb skóry, nawilżającego, to właśnie polecam kawitację, która jest o wiele, wiele tańsza. Ale wracając do szczoteczek sonicznych, jest to naprawdę fajny prezent, mi się wydaje, dlatego że ta osoba, która dostanie tą szczoteczkę, będzie ją używała codziennie. Myć twarz każdy z nas musi, więc tak jak jeżeli chodzi tutaj o te dwa wcześniejsze produkty, które Wam poleciłam, to wiadomo, to już jest dla osób, które lubią dbać o skórę, które lubią sobie robić takie delikatne spa, a jeżeli chodzi o szczoteczki soniczne, to jest po prostu prezent dla każdego, bo czy to jest mężczyzna, czy to jest kobieta, to każdy tą twarz musi oczyszczać, a tutaj dodatkowo jeszcze mamy taką pomoc w zminimalizowaniu zaskórników i dodatkowo jeszcze fajny masaż, więc jak najbardziej polecam. A jak jesteśmy przy masażu, to dla tych, którzy chcą jakiś drobny upominek dla kogoś bliskiego i nie mają aż tak dużego budżetu, to pamiętajcie, że teraz na rynku jest bardzo dużo masażerów do twarzy, tych kamiennych, jak i również tych, które tam są, wibrują delikatnie, tych masażerów z kulkami, które mają właśnie nam tą limfę, takie bardziej drenujące zabiegi, czyli mogą limfę nam podprowadzać. Jest to taka naprawdę fajny drobiazg, który można dołączyć, nie jest on drogi, wydaje mi się, że na Allegro one oscylują mniej więcej około 50 zł, może trochę mniej. Wiadomo, że są te, które są już markowane przez konkretną firmę i one już są troszeczkę droższe, ale jeżeli ktoś uwielbia właśnie dbać o skórę, to jak najbardziej takie masażery są fajne, można je włożyć do lodówki. Jeśli ktoś ma problem z opuchliznami pod oczami, z przestojami limfatycznymi, to właśnie taki masażer się świetnie sprawdzi i na pewno ta osoba będzie z niego bardzo zadowolona, a dla nas jest to tani, fajny prezent, który można ładnie zapakować i będzie na pewno ładnie wyglądał. Wiadomo, że tych przyrządów do, można powiedzieć, domowego spa jest bardzo dużo. Nie wszystkie tak naprawdę mają tutaj rację bytu. Wiem, że są też domowe mikrodermabrazje. Z tymi mikrodermabrazjami jest tak, że ja jestem bardzo ostrożna z nimi, bo dużo osób nie wie, jak się odpowiednio powinno tą mikrodermabrazję robić, albo jak często, i kończy się tak, że po prostu zdzierają sobie naskórek aż do tego stopnia, że robią sobie szramy. Więc z tymi dermabrazjami bym tak była bardziej ostrożna. Ale jeżeli ktoś na przykład ma większy budżet, to bardzo fajne, bardzo modne są teraz maski LEDowe. Ja o terapii światłem LED na pewno nagram osobny filmik, dlatego że sama bardzo dużo z niej korzystam. A ja mam taką maskę profesjonalną, którą włączam po zabiegach laserowych u moich pacjentów. Niemniej jednak są też takie maski, które są do użytku domowego. Są to już troszeczkę droższe rzeczy, dlatego że za taką dobrą maskę trzeba zapłacić coś w okolicach 1000 zł. Może na jakiejś przecenie uda nam się troszeczkę taniej ją wyrwać, ale na pewno się przyda dla osoby, która uwielbia dbać o skórę. Bardzo dużo jakby osób teraz znanych porobiło sobie zdjęcia w tych maskach, pokazywało się w tych maskach. Między innymi nasza polska wyrocznia, która bardzo właśnie te maski promuje, Joanna Czech, też bardzo dużo wrzuca postów związanych z terapią światłem LED. Jest to naprawdę fajna sprawa dla osób, które mają trądzik, światło niebieskie, dla osób, które na przykład chcą sobie pobudzić pracę kolagenu, światło czerwone. W zależności od tego, jaka to jest maska, tam jest chyba od 5, 4, 5, nawet chyba do 6 kolorów, więc naprawdę, naprawdę, jeżeli ktoś ma większy budżet, to naprawdę warto pomyśleć o takiej masce, bo będzie na pewno korzystała z tego cała rodzina. No i oczywiście ostatni pomysł to jest voucher. Jeżeli macie jakąś fajną klinikę wokół siebie albo wiecie, że dana osoba uwielbia korzystać z zabiegów różnego rodzaju, pamiętajcie, że zawsze można kupić voucher i sprezentować takiej osobie, czy na konkretny zabieg, czy na konkretną kwotę. Wspomagajmy ludzi, którzy mają własne biznesy, wspomagajmy właśnie branżę tą medyczną, kosmetologiczną, nie tylko restauracyjną, w tych ciężkich, dosyć trudnych czasach w tym momencie dla każdego przedsiębiorcy. Pamiętajcie o tym, że zawsze taki voucher ma bardzo długi termin do wykorzystania. Teraz mi się wydaje, zazwyczaj było to około 3 miesięcy do pół roku. Wydaje mi się, że teraz dużo firm to troszeczkę zwiększyło w związku z sytuacją, która jest obecnie na świecie. Więc jeżeli ktoś nie ma pomysłu, to jest łatwy, szybki prezent i na pewno dana osoba będzie z tego bardzo zadowolona. To już na dzisiaj wszystko. Mam nadzieję, że moje pomysły Wam pomogły i że na szybko jeszcze może zdążycie coś kupić i Wasi bliscy będą zadowoleni i będą korzystali z tych rzeczy. A ja jeszcze od siebie chciałabym Wam życzyć zdrowych, spokojnych świąt. Wiadomo, że sytuacja jest ciężka, ale pamiętajmy, że to nie będzie trwało wiecznie. I mimo tego, że te święta są troszeczkę inne niż wszystkie, to starajmy się je spędzić w miarę możliwości w gronie rodzinnym. I widzimy się, mam nadzieję, przed Nowym Rokiem jeszcze przed Nowym Rokiem w filmiku na temat... Chciałam zrobić filmik, powiem szczerze, troszeczkę o takich zabiegach bankietowych, ale sytuacja jest taka, że nie wiem, czy wiele z Was prawdopodobnie nie będzie szło na Sylwestra. Mimo wszystko mam nadzieję, że spotkamy się jeszcze przed Nowym Rokiem. Pozdrawiam Was wszystkich ciepło i pa pa!